Siemaneczko wszystkim, jesteśmy z panem Banachem właśnie po seansie filmu Łowca i Królowa Lodu.
Dokładnie, witamy Was z Galerii Kazimierz w Krakowie. Jesteśmy właśnie po tym seansie. Film naprawdę ciekawił mnie od samego początku, przede wszystkim dlatego, że fabuła i ogólnie przede wszystkim rola Chrisa Hemswortha, którego naprawdę sobie cenię jako aktora.
Fabuła. Eryk Łowca.
Eryk, łowca nagród, <laughs> łowca głów.
No dokładnie, tutaj łowca tak można powiedzieć dokładnie.
Dokładnie, oczywiście tutaj nie był żadnym łowcą głów, bo to nie jest w ogóle powiązane. Oprócz tego może warto właśnie powiedzieć o obsadzie.
Emily Blunt, tutaj w roli Frey.
Główna jakby postać w roli Frey, czyli królowej lodu, Charlize Theron.
Krótko Charlize Theron, też tutaj można powiedzieć królowa, tylko że ona była złą królową, siostrą Raveną.
Ona była tą złą królową, dokładnie Raveną w filmie. No i ogólnie wszystko też tutaj ma powiązania, prawda? Bo w pierwszej części Ravena wydaje się nie żyje. Zdziwicie się mocno, w jaki sposób udało jej się powiedzmy przetrwać w świecie i ożywić swoją postać, dokładnie, ale naprawdę film kręci was.
I ożywić swoją postać.
Myślałem, że nie będzie taki atrakcyjny jak powiedzmy na zwiastunie, ale naprawdę było warto na niego pójść.
Całkiem mi się też tam podoba historia, która była opowiedziana od samego początku do końca. Humorystyczna rola karłów, która się tutaj przemieniała w całym filmie.
O, tak.
No fajnie to się zgrało wszystko.
Tu masz rację. No i humorystyczna rola karłów, jeżeli chodzi właśnie o te ich brzydkie twarze, jak sobie kisną, jak się obrażają, nie?
Tak. Chociaż też powiem, na początku myślałem, że to nie są jednak karły, tylko mi się wydawało, że to jest jakaś kwestia komputerowego zrobienia normalnego człowieka, ale chyba to byli karłowie, nie?
Dzieci? Wiesz co, mi się wydaje, że oni to jednak zrobili to trochę tak komputerowo.
Nie sprawdziłem tego nigdzie, ale...
Muzyka, która was na pewno poruszy, a propos właśnie konkretnych scen, też robi swoje w tym filmie.
I też ciekawe walki są moim zdaniem, z tymi wszystkimi potworkami, goblinami. Fajnie to było rozegrane.
Tak, ale fajnie zrobili Goblina. Jeżeli chodzi o gobliny, to właśnie ten jeden moment, w którym będą starali się właśnie zdobyć lustro, walka w lesie Chrisa i Sary.
Walka w lesie z Chrisa i Sary.
Bardzo fajnie pokazali tutaj wątek miłosny, otóż właśnie Kristen Stewart, tak? Ta aktorka, która grała Sarę.
Tak, tak. Wcześniej była. Teraz tutaj zagrała inna aktorka, nią, bo Kristen Stewart nie zdecydowała się na tą rolę.
Przede wszystkim kobiety, piękne kobiety w tym filmie też właśnie tutaj uatrakcyjniają, nie?
I też nie już takie młode kobiety. Kobiety już w średnim wieku, tak przed 40 można powiedzieć. A dalej się prezentują znakomicie, mi się wydaje, panie Banach.
Znakomicie, stary, moim zdaniem perfekcyjnie nawet, bym powiedział, takie perfekcyjne panie domu to nie są, ale na pewno potrafią się wczuć w swoją rolę i utożsamić właśnie z tą konkretną postacią, którą właśnie mają zagrać.
No nie, nie są, na pewno nie są.
A wątek miłosny poruszyliśmy.
No bo tak mi poruszyliśmy tutaj Eryka i właśnie Sary.
Walczą o siebie tak naprawdę.
I to od małego poznają się, można powiedzieć, właśnie tutaj w krainie tamtego lodu, na północy.
Dokładnie. Pomyślałbyś, że ta ściana będzie potrafiła okłamać?
No nie, nie pomyślałem, to cała scena z tą ścianą lodu, która rozdziela ich właśnie, że jeden idzie w drugą stronę, drugi w drugą.
Tutaj się... No i tu się pojawia pytanie, czy te oczy mogą kłamać? Tak, czy ta ściana może kłamać, no nie?
No dokładnie, ja na przykład cały czas myślałem, że to było naprawdę, a jak się okazuje...
Ja też myślałem, nie pomyślałbym, że właśnie <clears throat> ściana będzie miała jakieś przesłanie w tym filmie.
Tak, to właśnie była taka wyrocznia, mi się troszeczkę, tak mogę powiedzieć.
Może taki Prorok, powiedzmy, prorok powszedni, jak w Harrym Potterze był prorok powszedni, dobrze pamiętam, dobrze kojarzę, coś takiego było.
No. Prorok poprzedni, tak było, coś w tym stylu.
No, taka gazeta, nie, która tam określała, albo prorok codzienny, a może rzeczywiście, no nieważne, nie o Harrym Potterze, ale fajne też pokazana została ogólnie kwestia na przykład czarów, magii, w jaki sposób się nimi posługiwać.
Tak, prorok codzienny. Jakoś tak, tak to było, tak.
Na przykład ja mogę użyć palca, prawda, i cała galeria będzie z lodu, co nie?
<laughs> Dokładnie.
Pomyśleć, że takie coś może być w rzeczywistości, no nie za bardzo, co nie?
No nie, no wiadomo, to jest baśń, tak jak to było nawiązywane cały czas, <clears throat> że baśnie mają swoje jakby troszeczkę przesłanie, troszeczkę prawdy w tym zawsze jest.
Każda baśń kończy się, ale zawsze nie do końca ona się musi skończyć, jak właśnie powiedziane zostało na końcu filmu. Fajne to hasło zostało rzucone.
Więc można powiedzieć, że też to jest takie nawiązanie do kolejnej części, która mi się wydaje będzie.
Tak myślisz? No właśnie ja tutaj nie jestem przekonany. Może nie będziemy zdradzać, dlaczego nie jestem przekonany. No przede wszystkim właśnie ta królowa Ravena, walka pomiędzy uczuciami i emocjami tutaj odgrywa dużą rolę.
No ostatnia scena, nie? To była właśnie walka Królowej Raveny i Królowej Frey. I zobaczcie, czy tutaj dobro zwycięży, czy też zło. Kto tam na końcu?
Mi się najbardziej podobała rola właśnie Chrisa. Humorystyczne podejście do jego postaci, dokładnie.
Eryka.
On w ogóle fajnie gra. Dubbing tu też zrobił rzeczywiście dobrą grę, nie?
Tak, byliśmy na wersji z dubbingiem. Ostatnio dużo właśnie filmów oglądamy z dubbingiem w kinie i dubbing naprawdę trzyma poziom.
Ale powiem Ci szczerze, że nie narzekam jakoś na ten dubbing. Z reguły ja na przykład wolę czytać, no nie?
Tak, ja tak samo, nie fajnie się to oglądało. Też.
Bo staram się skupić na tym, co powiedzą, ale jest to bardziej, powiedzmy, dopasowane niż do dubbing, prawda? Gra ustami, dopasowanie tego wszystkiego do siebie, co nie?
Dokładnie, mimika twarzy, wszystkiego, nie?
No.
No tutaj fajnie to się mi się wydaje oglądało. Takie filmy warto z dubbingiem też oglądać. To jest coś w stylu na przykład Harry'ego Pottera, też fajnie się to ogląda, lepiej z dubbingiem niż z napisami moim zdaniem. Jeśli chodzi o wersję filmów.
Tak, ja jeżeli miałbym ocenić film, tak podsumowując już nasze wypowiedzi, dałbym taką mocną ósemkę, mocną ósemkę.
Mhm. No ja dam siódemkę.
Podobała mi się fabuła, pomysł, przesłanie.
Ja dam siódemkę za grę aktorską, fajną tutaj historię, fajną scenografię, scenerię tamtego wszystkiego lasu, tych zwierzątek, tych świetlików, góry.
Tak, no rzeczywiście góry.
Naprawdę to fajnie robi robotę moim zdaniem. Siódemka dla mnie też jest dosyć dobrą oceną. Film oceniam na dobry. Obsada aktorska, naprawdę fajnie dobrani byli aktorzy. Nikt tutaj się nie gubił między sobą, każdy grał jakby współgrał, każda osoba z drugą osobą, tak jak właśnie Sara z Chrisem, jak i również dwie siostry.
Tak, dokładnie. Fajne w ogóle powiązania, no nie? Dobrze dobrana ogólnie obsada aktorska, no to jakby nie ma co więcej powiedzieć o tym, no bo gra jest świetna.
Dokładnie. A nawiązując do pierwszej części, to druga część jest taka bardziej, troszeczkę mi się wydaje, surowa, taka mroczna, bo pierwsza część była taka bardziej, mi się wydaje, baśniowa, bardziej bajkowa. To jest...
A ta była taka bardziej rzeczywiście ludzka, to się z tobą zgodzę, ale też było trochę magii, może nie było jej dużo.
Tak było, te świetliki, ten cały, ten troll taki, ten cały goblin.
Ale gobliny mi się naprawdę podobały, ten moment z goblinami jest świetny.
Fajna, fajna walka w filmie była. I mi się też odniosę troszeczkę się do poświęcenia tutaj Eryka dla swojej Sary. To była akcja z tym mostem w lesie.
Tak. Jak mu nie chciała uwierzyć, popatrzcie, dużo było też takiej gry pozorów, manipulacji, Jak to w życiu codziennym bywa, no nie?
No. Zgadza się.
Ludzie potrafią powiedzieć ci prosto w oczy jedną rzecz, a okazuje się, że było inaczej, dokładnie.
A robi co innego. Więc z naszej strony to ode mnie 7, Pan Banach 8. Zapraszam na nasz profil do Kina Proste na YouTubie, na Facebooku.
Do kina proste.
Oglądajcie, subskrybujcie, lajkujcie.
Ogólnie do kina proste idźcie.
Pozdrawiam was serdecznie, siemanko.
Elio, heja.